Hejka kochani, nie wiem dlaczego, ale jestem prześwietlona, chociaż jesteśmy na stacji i mam nad głową dach, a jestem prześwietlona. Nie wiem, czy ja coś zmieniłam w ustawieniach, czy o co chodzi. Cholera wie, więc słuchajcie, witam Was w nowym vlogu. Mamy dzisiaj niedzielę i postanowiliśmy wykorzystać te ostatnie właściwie dni ciepłe, dlatego że w przyszłym tygodniu jedziemy do Lublina, do Łukasza, kuzyna, żony i dzieciaków. Oni byli u nas w sierpniu, tak jak Wam zresztą mówiłam. No i teraz my jesteśmy zaproszeni do nich, tak. <laughs> No i przyszły weekend już jest zaplanowany. My pracujemy od poniedziałku do piątku, więc dzisiaj jest taki chyba ostatni, ostatni dzień, kiedy jeszcze jest ciepło. No i postanowił właściwie Łukasz, że jedziemy do Namestowa, na Słowację, nad jezioro. No, wykorzystać ostatni dzień, bo nigdzie nie pojechaliśmy. Mieliśmy plany, że pojedziemy z Kiarą na Chorwację na kilka dni, ale nic z tego, no, zwyczajnie nie wypaliło. Długo się zbieraliśmy i tak po prostu jakoś wyszło nie za bardzo, więc tak, no, byliśmy na stacji, znaczy jesteśmy na stacji, byliśmy na myjni i zaraz właśnie ruszamy w drogę. Woda zrobiona z cytrynką. No i tak, życzcie nam miłej drogi, bo to około 120 km przed nami. Łukasz wraca, także witajcie w nowym vlogu. No właśnie, kochani, jechaliśmy przez ten teraz znany w Polsce tunel, którego w końcu zrobili. Właśnie Wam wrzuciłam z niego ujęcie. Tak sobie przypomniałam, że właściwie w zeszłym tygodniu też byliśmy nad wodą, w Gródku nad Dunajcem. Też Wam wrzucę w sumie, ale to z iPhone'a tak nagrane. Ale w sumie fajnie, na rowerkach byliśmy.
Tak sobie teraz jedziemy i widzę, że jest masa chmur, chociaż nie zapowiadali, że będzie padać czy cokolwiek. Ale wiecie, zostawiliśmy otwarty balkon Kiarze, żeby mogła sobie spokojnie wychodzić i wchodzić do domku. Wiadomo, brama zamknięta, ale żeby mogła sobie wchodzić, wychodzić. I tak sobie, nie wiem, patrzę i jakoś tak te chmury średnio wyglądają. No, natomiast jest 26 stopni. Nie wiem, zobaczymy. No, oby u nas nie padało. W sensie może padać, jak wrócimy na luzie, ale <laughs> słabo jakby teraz padało, bo okna nie są wszystkie pozamykane. No i przede wszystkim taras jest otwarty. Nie wiem, dlaczego tu mi pisze, że fokus jest, że nie ma fokusa. Jakaś masakra, nie wiem, co się dzieje z tym aparatem. Ja to zawsze mam jakiegoś farta. Tutaj prześwietlenie, tu nie ma fokusa, no ale jesteśmy w drodze. No i co? Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie właśnie ładna pogoda i że miło spędzimy ten ostatni czas. Jutro znowu wiadomo. Robota, nowy tydzień. No, ale troszeczkę zamierzam stopować, ile się da w tym tygodniu, dlatego że czuję się jakaś przebodźcowana, powiem Wam. Dzisiaj też miałam taką ochotę i w sumie cały czas mam taką ochotę, żeby siedzieć w domu przed telewizorem i nic nie robić, serio. No, jakiś taki mam czas takiego jakiegoś przebodźcowania, przemęczenia. No, a co? O, wczoraj, słuchajcie, byliśmy na meczu naszej drużyny i niestety się nie popisali, a w zeszłym tygodniu jak byliśmy, to był super mecz, wygrali zajebiście, a wczoraj musieliśmy <laughs> wyjechać przed końcem meczu, bo naprawdę wiadomo, kibicem powinno się być do końca, ale to, co oni wyczyniali, jak im się nie chciało, no to stwierdziliśmy, nie oglądamy tego do końca, no way. No i później wróciliśmy, film jakiś stary znalazłam z The Rockiem, znaczy stary, z 2018 roku. Oglądaliśmy science fiction na maksa. No, a później siatkówka mężczyzn, mistrzostwa, wygraliśmy 3-0, grubośmy tam ich. Ja tak się nie znam, dopiero się wdrażam, powiem Wam, że nawet zaczyna mi się podobać ta siatkówka. W sensie mi się zawsze siatkówka najbardziej podobała i badminton tak dla siebie, jak miałam WF, no to zawsze właśnie siatkówka albo ten badminton, ale jakoś tak oglądać nie do końca lubiałam i powiem Wam, że teraz troszeczkę jak tak reguły bardziej ogarniam i tak dalej, to nawet mi się spodobało i wczoraj było naprawdę tak hardkorowo.
Ostro ich tam rozgromili. W ogóle Włochy tak jakby się nie pokazały jakoś dobrze. Dopiero w tym trzecim prawie łeb w łeb punktacja, ale i tak wygraliśmy 3-0, więc grubo. No. Więc patrząc na to, jaką mamy reprezentację piłki nożnej, gwiazdy zarabiające miliony, a tu proszę bardzo, siatkówka, niedoceniany jeszcze do niedawna sport w Polsce, a teraz coraz bardziej popularny, no bo cóż, no co tu oglądać? Co tu oglądać, jak mamy taką piłkę nożną słabą, że my po prostu nie możemy sobie poradzić z Wyspami Owczymi, z Albanią, z Mołdawią, no to sorry, nie? No ludzie się teraz przekonywują i no polska piłka nożna no leży, po prostu leży. Było. No kochani, dojechaliśmy, ale słuchajcie, okazało się, że jest tu 20 stopni, a ja mam bluzkę, krótkie spodenki, mamy koc, co prawda, ręczniki i bluzę Łukasza, ale ja sobie nic w ogóle nie wzięłam i nie spodziewałam się, że w ogóle się nie spodziewaliśmy, że będzie 20 stopni, no bez jaj. I tak naprawdę ta pogoda właśnie zaczęła się zmieniać, jak wjechaliśmy w tą Lipnicę Wielką, no zaczęło być coraz większy spadek, spadek, spadek i tu jest po prostu 20 stopni, także ja jestem zmarzluch, no ale zobaczymy, jak to będzie. Ładne widoki może trochę to zrekompensują. Jeszcze za psa 3 euro. Bez jaj, za zwierzę 3 euro.
Ile?
Jak dla mnie to jest przesada.
Więcej jak dla człowieka?
Człowiek 2, a pies 3 euro? Słabo. Dobra, tak wygląda plaża. Widzę, że jakieś słoneczko wychodzi. Może troszeczkę pogoda się polepszy. Później pójdziemy coś zjeść. Na jakieś lody, ale na razie nie wiem, pójdziemy się gdzieś rozłożyć. O, widzicie, słońce, jest jakiś progres. Zobaczymy, na razie jest ok, ale faktycznie wiaterek jest delikatny. No, ale na razie jest przyjemnie. Ja uwielbiam wodę.
Właśnie sobie siedzę wreszcie na kocu na plaży. No jest to słoneczko, ale powiem wam, że jechaliśmy przez takie lasy, pagórki, doliny i trzy koty rozjechane prawie w jednym miejscu, takie same, takie rudawo-czarne małe koty. I jeszcze, nie wiem, 5 metrów dalej jeszcze chyba dwa. W szczerym polu, gdzie nie było domów i tak dalej. Ktoś po prostu musiał wyrzucić przy ulicy 5 kotów małych. Nie wiem, jakim trzeba być sku, żeby coś takiego zrobić. No i niestety, no ale wiadomo, wszystkie były rozjechane. Także ludzie to są sku i wiadomo. Słuchajcie, kochani, jestem na rynku w Namestowie, na rynku takim, gdzie powinno tętnić życie. Zaraz wam pokażę, jak tutaj to wygląda, po prostu jak na jakimś dzikim zachodzie. Wszystko jest pozamykane, jest niedziela, mało ludzi, takie dosyć zaniedbane budynki. Nie wiem, pokażę wam, spójrzcie. Łukasz mówił, że kiedyś tutaj była pizzeria, już jej nie ma. Tam gdzieś wyżej były lody, bo on tutaj często jeździł. A tutaj, no, tak wszystko pozamykane i tak jakoś, nie wiem, <laughs> szarawo. Ja tu byłam w zeszłym roku z Łukaszem, ale nie byliśmy bezpośrednio jakby tutaj, w mieście, tylko byliśmy tam nad jeziorem na dosłownie chwilę, bo to było w listopadzie? Tak, w listopadzie. No, bo niedaleko jakby tutaj rodzina Łukasza ma domek, w sensie w Polsce, ale niedaleko Słowacji. No i powiem wam, że tylko byliśmy nad jeziorem, a tutaj nigdy. No i strasznie tak widać, jakby miasto zamarło. Taki dziki zachód trochę.
Zapiekanki tutaj, no wszystko zamknięte w pizdziec. Może w lecie to jest otwarte jak.
Wiecie co, stwierdziliśmy, że no nie możemy stąd wyjechać, nie spróbując niczego, więc wzięliśmy lody. To jest jedna gałka, słony karmel z Marzlina. <laughs> No, także Łukasz sobie wziął Oreo, ja wzięłam słony karmel, także mam nadzieję, że będą smaczne. Złoty 61 gałka. Euro, złoty 60.